Cześć. Za nami ściganie na Phillip Island w Australii, które wymagało od nas kibiców MotoGP no, trochę utraty snu, trochę hartu ducha, żeby wstać tak wcześnie i, i obejrzeć wyścig. Być może właśnie z powodu tych wyścigów jestem w tym tygodniu trochę niewyspany, ale uważam, że było warto. Choćby po to, żeby oglądać Marca Marqueza, który zdominował weekend. Być może nie tak na torze, chociaż wygrał w niedzielę, ale zdominował ten weekend swoją akcją ze zrywką, która myślę, że po prostu przejdzie do historii. Będą o niej legendy. Na polach startowych w niedzielnym wyścigu zdjął zrywkę, wrzucił ją pod motocykl. Oczywiście niecelowo, chciał ją zrzucić obok motocykla, ale niestety robił to pod wiatr, więc ta zrywka pofrunęła prosto pod jego motocykl. Nerwowo próbował ją jeszcze wydostać, ale wiatr sprawił, że ona wpadła centralnie pod jego tylne koło i gdy ruszał, stracił aż dwanaście pozycji albo jedenaście, z drugiego na trzynaste miejsce. Potężnie przypalił tylną oponę. No właśnie, co nie przeszkodziło mu w wygraniu tego wyścigu. Także mogliśmy obserwować niecodzienną sytuację w wykonaniu Marka, który um, ostatnio, kiedy startuje z pierwszej linii, zawsze ma jakiś kłopot albo jakąś ciekawą historię. No to był po prostu hit. Um, a potem mogliśmy oglądać jego wspaniałą pogoń. Trochę punktów odrobił Jorge Martin po Grand Prix Japonii, w którym to Pecco Bagnaia wyszedł górą. Teraz to Jorge Martin nadrobił dziesięć punktów, wygrywając sprint i będąc drugi w Australii. Bardzo fajne było starcie Jorge Martina z Markiem Marquezem w walce o pierwsze miejsce w niedzielnym wyścigu. Widać było, że jeden z zawodników, czyli Marc Marquez, ma niewiele do stracenia, natomiast Jorge Martin No, pewnie odpuścił też trochę tą walkę ze względu na obawy, żeby w ogóle dokończyć wyścig. Nie? Miał bardzo dużo do stracenia. Gdyby jakoś tam zaangażował się w tą wymianę ciosów z Markiem Marquezem i gdyby to skończyło się dla niego wywrotką, to byłaby katastrofa, bo utraciłby całą zyskaną nad Pecco w ten weekend przewagę. Natomiast um, mimo wszystko Jorge Martin próbował się odgryźć, odebrał pozycję Marquezowi, ale ostatecznie gdzieś tam um, wrócił na tarczy. Drugi. Bardzo szkoda mi Pedro Acosty, który w sprincie ponownie się wywrócił. To jest kolejny nieukończony przez niego wyścig, co poskutkowało tym, że w niedzielę w ogóle nie startował. Um, no, szkoda mi tego młodego zawodnika, debiutanta, który ostatnio ewidentnie jakoś widać, że złapał tempo, że rywalizuje z najlepszymi, ma wysokie pozycje startowe, ale non-stop się wywraca. Mam nadzieję, że jakoś tam uda im się w GasGasie czy, czy w przyszłym sezonie w fabrycznym zespole K T M-a no, pomóc jakoś Pedro, wypracować to razem z nim, żeby po prostu dojeżdżał, żeby był bardziej regularny, bo mógłby zajmować bardzo wysoką lokatę w, ogólnie w klasyfikacji Mistrzostw Świata. Cały czas trwa walka o mistrzostwo. Jorge Martin ma przewagę dwudziestu punktów nad Pecco. I tak jak to podsumował Pecco po wyścigu w rozmowie z Jorge Martinem, tak naprawdę cały czas trwa taka wymiana ciosów. Jeden trochę zyska dziesięć punktów, potem drugi dziesięć punktów i tak na zmianę gdzieś tam wyrywają sobie te, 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 te punkty, co oczywiście wpływa pozytywnie na emocje związane z, z napięciem, z oczekiwaniem, który z nich okaże się lepszy. Teraz Grand Prix Tajlandii. Wydaje się, że Jorge Martin tutaj zwykle osiągał bardzo dobre wyniki. Marc Marquez też bywa konkurencyjny w Tajlandii, a jednocześnie jest to kolej teraz dla Pecco, żeby to on trochę tych punktów nazbierał więcej niż Jorge Martin. Także jestem ciekaw, jak rozstrzygnie się ta rywalizacja.
Też ciekawie wygląda rywalizacja o trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej mistrzostw. Oczywiście Marc Marquez, zwłaszcza po tej niedzielnej wygranej, i Enea Bastianini nadal mają matematyczne szanse na zwycięstwo w MotoGP, ale to są czysto matematyczne szanse. Po prostu um, pierwsi dwaj musieliby mieć naprawdę, Pecco i Martin musieliby mieć naprawdę um, fatalną teraz passę nieukończonych wyścigów, żeby coś takiego mogło się wydarzyć. Niemniej ta różnica punktowa między Bastianinim a Marquezem jest bardzo niewielka i, um, no i, i, i na to wygląda, że obu im zależy na tym, żeby na koniec sezonu mieć to trzecie miejsce. Obecnie to Marquez wysunął się na prowadzenie. Zobaczymy, jak dla tej dwójki skończy się Grand Prix Tajlandii. Ode mnie to tyle. Jeśli podobało Ci się nagranie, będę wdzięczny za lajka. Subskrybuj kanał, aby dowiadywać się, kiedy wrzucam nowe treści. I do zobaczenia po kolejnym Grand Prix. Cześć!